Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, moi drodzy. Dziś porozmawiamy o niezwykle ciekawym zagadnieniu sieciach neurosymbolicznych. Brzmi trochę tajemniczo, prawda? Ale spokojnie, razem przekonamy się, że to wcale nie takie trudne. Gotowi na nową przygodę w miasteczku AI? Zapraszam Was serdecznie do wspólnej wyprawy po wiedzę. W tunelu myśli Robowiewiórka i Neuromrówka zastanawiały się nad tym, czym mogą być sieci neurosymboliczne. Robowiewiórka przekonywała, że to specjalne sieci, które powstają, gdy sztuczna inteligencja dzierga swetry ze znakami matematycznymi. Neuromrówka zaś uznała, że to po prostu mapa, na której sztuczna inteligencja rysuje symbole, aby nie zgubić drogi do domu. Pomysły były zabawne, ale nietrafione. Wyjaśniłam im, że sieci neurosymboliczne to inteligentne systemy, które łączą uczenie maszynowe z logicznym rozumowaniem, aby sztuczna inteligencja lepiej radziła sobie z rozwiązywaniem trudnych problemów. W strefie ciszy laserowy Paw opowiadał Mecha Żółwikowi, jak zastosował sieci neurosymboliczne przy tworzeniu muzyki. Wykorzystał symbole nut i rytmów, aby sztuczna inteligencja komponowała melodie według logicznych zasad muzycznych. Mecha Żółwik dodał, że on podobnie wykorzystał tę technologię w robotyce, stosując symbole logiczne do podejmowania precyzyjnych decyzji o ruchach robotów na linii produkcyjnej. Obaj mieli świetne przykłady. Potwierdziłam, że właśnie o to chodzi. Sieci neurosymboliczne pozwalają sztucznej inteligencji łączyć uczenie ze zrozumieniem reguł i symboli, co czyni je bardzo efektywnymi. Na moście zmian spotkałam robopieska i holokameleona. Postanowiłam sprawdzić, co wiedzą na temat sieci neurosymbolicznych. Robopiesek opowiedział, że sieci te wykorzystują sztuczne neurony, które uczą się z dużych zbiorów danych, a jednocześnie potrafią logicznie myśleć i rozwiązywać problemy, używając symboli. Holokameleon dodał, że dzięki temu sztuczna inteligencja może nie tylko rozpoznawać wzory, ale też rozumieć, dlaczego podejmuje konkretne decyzje, co ułatwia wyjaśnianie tych decyzji ludziom. Pochwaliłam ich za bardzo dobre odpowiedzi. Sieci neurosymboliczne rzeczywiście łączą moc uczenia maszynowego z jasnym, logicznym rozumowaniem. Moi kochani odkrywcy, dziś poznaliśmy fascynujące sieci neurosymboliczne. Dzięki nim sztuczna inteligencja potrafi nie tylko szybko się uczyć, ale również logicznie myśleć i podejmować rozsądne decyzje. Mam nadzieję, że świetnie się bawiliście i dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Do zobaczenia następnym razem w świecie sztucznej inteligencji.